Piłkarz Filip Burkhardt i jego żona przeżyli niedawno dramatyczne chwile. U ich ślicznej córeczki lekarze wykryli guza mózgu. Piłkarz M K S Bytovia Bytów na Instagramie prosił o modlitwę. Rodzinny dramat Filipa Burkhardta zaczął się w połowie października. Żona piłkarza miała dziwne przeczucie, że z ich córeczką dzieje się coś złego. Jak opowiadał piłkarz w rozmowie z portalem sportowe fakty kropka w p kropka p l, ukochana niemal wymusiła na lekarzach bardziej szczegółowe badania, do czego początkowo się nie kwapili. Pojechaliśmy do szpitala w Gdyni. Żona nalegała, żeby zrobić tomografię. Wymusiła te badania na lekarzach i przeczucie jej nie zawiodło. Specjaliści wykryli nowotwór wielkości cztery i pięć dziesiątych na cztery i pięć dziesiątych centymetra w czwartej komorze mózgu, wypełnił ją całą, rozrastał się z dnia na dzień, zaczął atakować pień mózgu, opowiadał w wywiadzie Filip. Dziewczynka jest już po operacji. Jej stan jest stabilny, a rodzice modlą się, by nowotwór nie okazał się złośliwy. To, co czujemy, jest nie do opisania. Latika jest po operacji usunięcia guza mózgu, jest niesamowicie dzielna i silna. Stan jej zdrowia na obecną chwilę jest stabilny, czeka nas teraz oczekiwanie na wyniki histopatologiczne guza. Trzymajcie kciuki, by nie było to złośliwe. Dziękujemy wszystkim za słowa wsparcia i wasze w tym ciężkim dla nas czasie. Jesteście cudowni, napisała piłkarz pod jednym ze zdjęć. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka.